Dzień dobry, witam serdecznie. Naszym gościem jest dzisiaj powiatowy lekarz weterynarii, pan Tomasz Czeszczyszyn. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Panie doktorze, jesteśmy na zakończeniu sezonu pszczelarskiego w Kamiannej. I no właśnie, koniec sezonu pszczelarskiego, mamy jesień piękną, a pszczelarze już komunikują o upadkach rodzin pszczelich. Już jesienią.
Tak, niestety dzieje się i to bardzo strasznie.
Co się dzieje?
Ten rok jest wyjątkowy, jeżeli chodzi o populację warrozy. To, co obserwowałem w pasiekach w tym roku, no to można powiedzieć, że pewnego rodzaju dramat. Dlatego, że większość pszczelarzy nie wzięła pod uwagę takiej sytuacji związanej z pogodą, jaką mamy w tym roku, czyli warroza tak na dobrą sprawę ma miesiąc czasu więcej na intensywny rozwój niż to było w latach poprzednich. I to, co obserwowałem w czasie przeglądów w obszarach objętych ograniczeniami ze względu na zgnilca u siebie w terenie, w pasiekach w sierpniu, we wrześniu, no to jest dramat po prostu. Takiego zatrważającego stanu, jeżeli chodzi o populację warrozy, która no fizycznie niemalże czerw zjadała. Ja dzisiaj zresztą też na wykładach pszczelarzom będę pokazywał taką sfotografowaną przeze mnie larwę, praktycznie zjedzoną do połowy, wyssaną przez warrozę, no bo inaczej tego nie jestem w stanie określić. No to jest dramat. Przede wszystkim pszczelarze, którzy nie przeprowadzili moim zdaniem obowiązkowego leczenia po zakończeniu miodobrania po lipie, no to dzisiaj niestety, ale mają problem z warrozą taki, że na kilkanaście, kilkadziesiąt pni w ich pasiece może z 20-30% dotrwa do wiosny. Żadne leczenia jesienne tutaj nie pomogą. Zresztą mamy pogodę taką dzisiaj, jaką każdy widzi, czyli koniec października, jest 13 stopni. Pszczoły jeszcze zachowują aktywność, wylatują z uli na jakichś drobnych kwiatkach, które jeszcze są obecne, siadają i również w tej chwili odbywa się reinwazja, czyli powrót warrozy do uli. O tym też trzeba pamiętać.
Poza tym no, taka temperatura sprzyja czerwieniu przez matki, więc jakikolwiek zabieg apiwarolem w obecności, kiedy jest czerw zasklepiony, no nie ma najmniejszego sensu, bo cała ta warroza, która jest w ulu, będzie siedziała praktycznie pod zasklepem i skuteczność odymiania taką tabletką będzie polegała na tym, że pszczelarz będzie się cieszył, bo zobaczy na dennicy, że jakaś warroza mu się osypała, a się okaże, że to jest warroza, którą właśnie tego dnia albo poprzedniego pszczoły do ula przywlokły i nie zdążyła jeszcze schować się pod zasklepem. A ta, która była w ulu do tej pory, której byśmy chcieli się pozbyć, no niestety, ale będzie siedziała pod zasklepem i się śmiała z pszczelarza, rozwijając się bardzo dobrze. Natomiast no mówię, od kilku lat, jak prowadzę przeglądy w pasiekach, nie obserwowałem tak intensywnego porażenia chorobą woreczkową, chorobą zdeformowanych skrzydełek, chronicznym paraliżem pszczół, jak w tej chwili w tym roku zaobserwowałem w pasiekach.
Te wirusy, o których pan wspomniał, oczywiście tego przyczyną jest warroza, która jest wektorem przenoszenia tych wirusów. Ale chcę jeszcze o jedną rzecz zapytać. Oprócz tego, że jest pan powiatowym lekarzem weterynarii, również jest pan aktywnym pszczelarzem.
Zgadza się.
I mam tutaj pytanie, jak ważne dla pana jest monitoring stopnia porażenia, czyli diagnostyka?
Znaczy tak,
Bo myślę, że to jest clue.
to jest klucz, tak, oczywiście. I to monitorowanie stopnia porażenia warrozą praktycznie prowadzę od samego początku, kiedy zajmuję się pszczołami. Dla mnie, dlaczego to jest kluczowe? Dlatego, że ja planuję zwalczanie warrozy przy użyciu kalkulatora do określania stopnia porażenia rodzin pszczelich warrozą. To jest takie narzędzie diagnostyczne wymyślone przez Randy'ego Olivera. Polecam Państwu zajrzenie na stronę scientificbeekeeping.com i poszukanie tego nazwiska Randy Oliver w internecie. Naprawdę amerykański biolog, naukowiec, który ma bardzo dużo do powiedzenia na temat zwalczania warrozy. I cały monitoring, czyli obserwacja stopnia porażenia warrozą w ciągu sezonu, pozwala mi na taką rozplanowanie strategii zwalczania tego pasożyta u mnie w pasiece. Trzeba wziąć pod uwagę zarówno reinwazję, jak i też to, co się dzieje w ulu. Trzeba wziąć pod uwagę biologię warrozy, która się ostatnimi laty bardzo zmieniła, bo zgodnie z tym, co profesor Chorbiński na swoich wykładach mówił już kilka lat temu, to i nawet 90% warrozy siedzi pod zasklepem. Jeżeli nie weźmiemy pod uwagę tych uwarunkowań biologicznych, no to naprawdę bardzo łatwo jest to potknięcie i potem słyszymy z terenu, że no niestety, ale Środki do leczenia, do zwalczania warrozy nie działają, tak? A to wszystko to jest efekt nałożenia na siebie wielu czynników, w tym również i popełnienia błędów przez pszczelarzy podczas leczenia tej warrozy, podczas zwalczania porażenia tym pasożytem w rodzinach pszczelich. Mówię, i bez monitorowania nie ma skutecznego leczenia, bo my musimy zarówno wiedzieć, kiedy z tym leczeniem wejść, tak? Wiedzieć, ile mniej więcej tej warrozy mamy w ulu. Stąd na przykład monitorowanie tych osypów zimowych po zimie, żebyśmy wiedzieli, jaki mamy stopień porażenia po zimie, ile tej warrozy nam zostało, ile jej się na przykład w ciągu zimy namnożyło, bo wiemy, że niestety, ale matka pszczela teraz czerwi praktycznie przez cały rok, więc przez cały rok ta warroza nam się w ulu będzie namnażała. Jeżeli jesienią źle przeprowadzimy to ostatnie leczenie, w nieodpowiednim czasie je zastosujemy, dojdzie do reinwazji, to możemy się spodziewać tego, że i na wiosnę to porażenie warrozą będzie dosyć silne, a co za tym idzie, no niestety, ale już w maju czy na początku czerwca te nasze rodziny albo mogą się wyroić przez warrozę, albo niestety nie dożyć nawet do końca tych pierwszych pożytków. Także to monitorowanie pozwala nam na ustalenie stopnia porażenia rodziny pszczelej, a co za tym idzie, jeżeli obserwujemy w czasie monitorowania, że coraz więcej tej warrozy nam się sypie, to musimy wyciągnąć z tego wnioski oczywiście, no bo po coś to robimy i na przykład spowodować przyspieszenie leczenia. Widzimy, że jakaś rodzina wymaga naszej interwencji tu i teraz, to niestety możemy zapomnieć o pozyskaniu miodu z tej rodziny, tylko trzeba wybrać albo miód, albo ratujemy tą rodzinę pszczelą. Możemy oczywiście odkład zrobić z innej rodziny, a to już zostawić na straty, ale wtedy trzeba wziąć pod uwagę to, że z tej rodziny, która będzie osłabiona, pszczoły zaraz przyjdą na rabunek i tą całą warrozę wyniosą do innych rodzin i nam się sytuacja zacznie bardzo gmatwać w pasiece. Dodatkowo jeszcze musimy wziąć pod uwagę to, że niestety, ale warroza w tej chwili jest odpowiedzialna praktycznie za całe zło i nieszczęście, jakie dotyka nasze rodziny, począwszy od chorób wirusowych, za które ta warroza odpowiada, jak tutaj choroba woreczkowa czy choroba zdeformowanych skrzydełek, jak też i dochodzi na skutek porażenia warrozą dochodzi do osłabienia rodziny pszczelej, a co za tym idzie i zgnilec amerykański może nam się przyplątać w takim przypadku.
No właśnie. Rozmawiamy cały czas o diagnostyce.
Tak.
Chciałbym, żeby wybrzmiało to mocno jednak.
Mhm.
Ta diagnostyka to jest klucz, natomiast rozmawialiśmy o warrozie. Podobnie jest przy wirusach, bo sporo pszczelarzy określa, aha, rodzina mi się wypszczeliła, opadła i kropka.
Tak.
Ale mamy osyp i już mamy narzędzia dostępne dla pszczelarzy w postaci testów, na przykład dostępnych, ogólnie dostępnych.
Dlatego trzeba badać.
Gdzie możemy stwierdzić już w dość prosty i szybki sposób.
Tak, i można wykorzystać. Mamy zarówno szybkie testy na zgnilca amerykańskiego, europejskiego, dostępne w sprzedaży komercyjnej, jak i też mamy testy na wirusy, które są też bardzo czułe i bardzo skuteczne. Dlaczego z takich narzędzi nie skorzystać, tak? Mówię, to jest tak, że człowiek uczy się na własnych błędach, ale jeżeli mamy możliwość obserwowania tego, że ktoś gdzieś popełnił jakieś błędy, tak? Chociażby to, że nie wykorzystał testów na zgnilca i sobie nie zobaczył, że ma tego zgnilca amerykańskiego. Bach, nie dosyć, że jego pasieka padła porażona zgnilcem, to jeszcze wszystkie pasieki w okolicy też jakieś odpryski dostały, a <laughs> mógł sobie zdiagnozować przy użyciu jakiegoś szybkiego testu tą chorobę, zgłosić ją do powiatowego lekarza i czekać, aż ta choroba w okolicy zostanie zwalczona, a jeszcze jakieś odszkodowanie może z tego tytułu dostać. Natomiast tak, ja mówię, to co obserwuję też w wielu pasiekach, niestety ubolewam nad tym, to jest to, że pszczelarze zaniechają podejmowania jakichkolwiek działań bardzo często. Zostawiają pszczoły, a samo przejdzie. Tak? Jak profesor Chorbiński na wykładach zwykł mawiać, Bóg dał, Bóg wziął. Nie? A to tak nie działa. Musimy mieć świadomość, że to, co się dzieje w rodzinie pszczelej u nas, to za chwilę będzie się działo w innych rodzinach pszczelich na naszej pasiece, a za chwilę u sąsiada, tak?
No właśnie, powiedzmy sobie szczerze, pszczelarstwo to jest również odpowiedzialność.
To, co się u sąsiada dzieje, to przyjdzie do nas. Przede wszystkim. Przede wszystkim musimy mieć świadomość odpowiedzialności zarówno za siebie, za swoje pszczoły, jak i też za pszczoły i za to, co się dzieje w najbliższym sąsiedztwie. Tak? Więc to nie są...
Czyli jakby podsumowując, mamy narzędzia ogólnodostępne, czy w postaci monitoringu, czy w postaci testów na zgnilce, czy na wirusy.
Tak.
Mamy narzędzia, korzystajmy z nich. Rozmawialiśmy wcześniej, bardzo fajne doktor porównanie, mówił o tym jednym drzewie i żeby szerzej popatrzeć na las, tak?
Tak, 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 tak. To trzeba też wziąć pod uwagę to, że pszczelarstwo to nie jest wynik działania jednej rzeczy, jednego jakiegoś czynnika, tak? Tylko nieraz dziesiątki różnych czynników składają się na ten efekt końcowy i musimy o tym pamiętać i mieć tego świadomość, tak? Że jeżeli załóżmy jakiś rolnik 3 kilometry dalej wyleje gnojowicę z hodowli trzody chlewnej na pole, to praktycznie my o tym możemy nie wiedzieć, no gdzieś tam zaleci do nas jakiś zapaszek, ale okaże się, że 2 dni później na przykład ten zapaszek będzie się z naszego ula wydobywał, bo Okaże się, że pszczoły gdzieś poleciały na jakiś pożytek czy do rowu, do którego ta gnojowica z pola spłynęła. Więc mówię, to jest taki tylko przykład tego, co się może wydarzyć, jakie nieraz nieprawdopodobne czynniki mogą mieć wpływ na naszą gospodarkę pasieczną. Konia z rzędem temu, kto będzie w stanie określić wszystko to, co oddziałuje na pszczoły w danej chwili, ale czasami analiza sytuacji, czasami przejechanie się po najbliższej okolicy wystarczy do tego, żeby bardzo wiele spraw rozwikłać tego, co się dzieje u nas w naszej pasiece.
Czyli można powiedzieć, że bardzo ważnym czynnikiem środowiskowym jest sam pszczelarz.
No, przede wszystkim. Od niego się wszystko zaczyna.
O czym się? Bo cały czas szukamy często wszystkiego nie ja, tylko szukamy dookoła, a często tym pierwszym ogniwem jest pszczelarz.
Tak. Tak. Jesteśmy my, tak. Jesteśmy my i nasza odpowiedzialna gospodarka pasieczna.
Panie doktorze, bardzo serdecznie dziękuję.
Proszę bardzo.